A wyciągnąć kija z dupy kapeli?
To szef jest pierwszy.
Ja mogę trzymać go za nogi i państwo wyciągną kija. Ktoś go musi trzymać, bo inaczej ucieknie.
Ale to Ernest, to nie jest kij.
Tak? A co to jest?
Excalibur.
Excalibur. Mhm. No to ja i tak go trzymam za nogi, nie? Nic się nie zmienia.
Ktoś musi rozszerzyć poślady.
To ja rozszerzę poślady.
Pójdź.
A kto wyciąga? No tak, Elena stoi na drzwiach na czatach. Ja trzymam za nogi. Pan Sony wydał rozkaz. No to zostaje dwóch kandydatów.
No to
Rift i McLean.
Dawaj, DJ.
Ja mu ręce przytrzymam.
No o, ręce też by przydało się przytrzymać.
Nie,
To ja przytrzymam ręce.
No i we have a winner 08.
No właśnie, ja mu jeszcze Ja mu zakleję twarz, bo przecież będzie
To chodźmy.
No tak, no tak.
To chodźmy.
No to panie Rift akurat się tak dobrze składa. Fajno. No znowu ktoś.
A widzę, mamy tego aresztowanego jeszcze. Dobra, jak skończy z tym aresztowanym, jest sprawa życia i śmierci capela.
Jak trzeba, to mogę umrzeć, mi to tam ryba.
Nie, to później.
Okej.
Po tej czynności faktycznie może nastąpić zgon.
Co tym razem?
Myślisz, że się nie odnajdzie?
Elena, Ernest.
To dobrze znać pana.
Elena, chodź.
Ernest,
Ernest, chodź, muszę wam coś pokazać.
1000 dolarów 10 miesięcy odsiadki wobec pana.
10 miesięcy odsiadki, tak?
Jest tak. I co poszedł?
No jak? Nie mam pojęcia. Powiedział, że idzie nam coś pokazać i spierdolił. <laughs> Chyba znowu... A, tutaj. Kurwa.
Co jest?
Jestem przygotowany.
O kurde, no na co? Na wyjmowanie kija!
O nie.
That's insane! Ej, dobra. To się może udać, naprawdę.
Krakers, musisz podobny outfit sobie zrobić.
Ale jak teraz? Tak na szybko to nie mogę.
Chodź ci dam te.
To tak się da?
W jakieś cywilne ci już się uciuchu, wiesz, no. Może nie masz.
No.
O, dobra, git. Kurtka 67.
But how?
Garderobę.
A, dobra, no. A to wie pan co? Możemy coś jeszcze zrobić.
No.
Nakrycie głowy. O, nakrycie głowy <laughs> 153.
55 plus 1, 10, 76, 32.
<laughs> To jeszcze jest zabezpieczenie włosów, żeby coś się nie stało, nie? No i teraz to można, nie?
Mhm.
Jeszcze pod czepek włosy, żeby nie wystawały. O, no i super.
Jak was Rightfield zobaczy.
Dawaj na salucie wjeżdżamy, że jesteśmy gotowi.
O kurwa, gruby temat. Gruby temat.
32.
Ja niby nogi trzymam, ale też przy dupie będę obok, no to...
Dobra, ja was wprowadzę.
Nie pytaj, nie pytaj.
Co to jest?
Nie pytaj, nie pytaj. Ja tam jest jeszcze ten aresztowany?
Jest.
Nie no.
Na liżmie.
A podnieś rękę do góry, waj ci spod pachy.
Na liżmie mieszka.
Co to za ludzie?
Ale to zaraz, zaraz.
Panie Sony, we are ready.
Okej, przygotujcie się w przesłuchaniu w C1.
Ale to
Dobra.
Jasne.
Na trójkę, działania antynarkotykowe.
Ale to my nie musimy też? Ten?
Ty też powinieneś to?
Kurwa, ej!
Jasne, wdrożę, zapraszam na górę.
Powinienem pytać?
Mogę zadzwonić się
Nie,
Nie.
Powinien pan Kapela pytać. Oj, tak.
No widzisz.
Cicho, jak on ma crackers, crackers?
Tak, ale
Crunchy, counters, nieważne.
Dobrze, nie spodziewa się,
Oj, panie Kapela, powinien pan mnie nie przedrzeźniać, myśląc, jaką mam następną rolę.
Dobrze, że nie wie, czego się spodziewać.
Dobrze, że nie wie, że on zaraz będzie mnie prosił o litość.
Będzie mniej bolało.
52 twarzy krakersa.
Gdzie tu jest ten A?
Tu.
No tak.
Dawaj, dawaj. Weź sobie cywilne.
Odznakę w torbie zdejmujesz na -1.
Jo, kozak.
W kamizelce -1.
Dobra. Kurde, dopisałem sobie kapitan Hazmators, a jestem kadetem, no ale w sumie teraz mam inne role.
Ej, chłopaki, tędy się przygotujemy. Mamy przesłuchanie w tej być.
Mhm.
Ps, ps. Jesteśmy.
Dobra.
Przyszykujcie się.
Dobra.
W razie czego go łapcie.
Mhm.
Odkażony rzecz z kropką?
Aktualnie mamy, po pierwsze mamy chihuahua w celi i najebanego adwokata.
No, słyszałem, że ten adwokat
Psk, psk.
4-3 do Franka.
A dobra, niech jeden stanie na
Nagrywanie z drugiej strony.
Psk.
No?
Już idę włączyć, oczywiście, szefie.
38, 46.
Top RP.
Gdzie jest Hazmer?
4-3 do Alexa.
Tutaj, tutaj.
Zgłaszam.
Mamy pomysł.
Przejdź na trójkę.
10-4.
Panowie, ale tu jest chłop przetrzymywany, nie może być w tej sali. Ej! W tej sali jest chłop przetrzymywany, no kurwa, tu ta sala jest wyłączona z Okej.
Gdzie ty widzisz chłopa? Przenieśliśmy go, chodź.
Co wy chcecie? Jezu, czemu wyglądać jak kondomy trzy patrzące na mnie?
Dobra, słuchaj.
To jest kurwa kampania Durexa, nie.
Operacja
Tutaj.
Ja się nie zgadzałem na taki sponsorship.
Dobra,
Dobra, pod ścianę.
Najpierw trzeba sprawdzić tutaj, czy mocno się trzyma ta metalowa ta, żeby nie wyrwała. Więc złap się za tą metalową.
Za co metalowe?
No tu na środku stołu.
Musi pan tak zwany bend.
Dobra, łapcie go!
Dobra.
To... Co?
Excalibura ci wyciągamy.
Nie!
O!
Nie! Mam cię! Przewrotka!
Nie daję mu, nie daję mu!
Mam go!
Kurwa, chłopie, z czym do kogo? Pa, ja mam ciebie! O, ja mam jego! Unik! Mam cię!
Stój!
Co się dzieje?
Mam cię! Unik, poddaj się!
Rozkaz?
No nie, no to jest...
stąd.
No ale czemu?
Wyciągamy Excalibura.
Nie, no zostawcie mojego kija w dupie!
Nie.
Bardzo dobrze, wyciągnijcie w końcu to.
Blokujemy drzwi. Blokujemy drzwi.
Spierdalaj, stópkarzu!
Ej!
Co? Ja nic, ja żadnych stópek nie lubię.
Au.
Pierdoliło się szefowi chyba to.
Kapela, raz właśnie teraz pokazujesz, że ten kij walczy. Ten kij walczy! Ten kij walczy!
Chodź tu, kurwa! Co? Mam cię!
Jezu, szefa wziąłem idola.
Stój, bo cię kurwa zastrzelę.
Nie masz psychy!
Dobra, mam go, mam go.
Nie mam?
Dajcie mi spokój.
Ja bym strzelił.
Nie mam.
Kładziemy się na stole, kładziemy się na stole.
Przecież to jest mentalny kij w dupie, ja nie mam
Szefie.
Kładziemy się na stole, wyciągamy Excalibura.
Proszę z tym nie walczyć.
Nie uciekniesz, nie uciekniesz.
kurwa,
Poddaj się,
Musimy to sprawdzić.
Proszę z tym nie walczyć.
Wiedziałem! Rift wie, że jesteś suspect! Sus! Rift kurwa nie robił kabelków!
Proszę się położyć na stole.
To fajnie, że poznałeś mnie, jak jestem zamaskowany.
Ściągaj spodnie.
Nie ściągnę spodni przy was!
Szefie, to dla szefa dobra.
Impostorem!
Dobra.
Kapela,
Trzeba go sparaliżować chyba.
Cicho, Cicho, kapelko.
To dla szefa dobra.
Cicho, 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 cicho.
Co?
Widzisz? Powoli ten to walczy. Już jesteś pełniejszy życia.
Ale co walczy?
Zauważyliście, że on już troszkę lepiej brzmi przy nas? Tak,
Tak, tak. Odpuszcza, odpuszcza.
Ale ja to
Odpuszcza, odpuszcza.
Demony uciekały.
Ale to przez
Jakbyśmy jakiegoś znachora mieli może, to jeszcze jakiś spele by może zrobił.
No jeszcze dzwońcie kurwa po pastora, to od razu Montana przyleci w pakiecie.
Dobra.
Dajcie, żeby mi kurwa spokój!
Niech jego kobieta sprawdzi.
Nie walcz z tym, to dla twojego dobra.
Proszę z tym nie walczyć, szefie.
Znaczy co?
Ej, ale to jest niesprawiedliwe.
No właśnie, to jest niesprawiedliwe, że masz Excalibura w kupie.
Ale ja nie mam, szef, ja po prostu jestem... No szef
Wyciągniemy go szybko, wyciągniemy go szybko.
Słuchaj, jak tam nic nie ma, to nic nie wyciągniemy.
Szefie, my tylko sprawdzimy.
Dobra, wypnij się.
Nie będę się wypinał przed wami!
Jeden szybki ruch.
Wypinaj się.
Ale to autorytet mój burzy!
Ściągaj pory i...
Dobra.
Ta,
Dobra, to nie ma co.
Trzymam go za nogę. Ała!
Mam go, ja za ręce. Mam go. Mam go.
3 odbił na promenadę.
Kapela do cholery.
Co? Pomocy!
Kładźcie go na stole, kładźcie go na stole.
Trzymam go za dupę.
O! Puść moją dupę.
No dawaj, iść!
Kiwka, kiwka!
Wszyscy go przytrzymajcie na ziemi.
Przytrzymaj go, przytrzymaj go!
To było Banshee? 5-3, mamy cały czas przed nami pojazd pomarańczowy sedan.
Dobra, mam go, trzymam go, siadłem mu na twarz.
Dobrze, nie wstaje, nie ma chuja. Dobrze, dobrze, teraz ja łapię za ręce, łapię za ręce.
Dobra, siedzę na nim, siedzę na nim.
Jesteśmy cały czas na GOH,
Łap za nogi, łap za nogi. Ściągaj pory ktoś, ściągaj mu pory.
Ja nie chcę.
Ściągaj mu pory ktoś, ściągaj mu ktoś pory.
Dobra, poświęcę się.
Moją dupę, nie!
Operacja zdejmowanie spodni.
Zwolnię cię jak Zwolnię go!
Nie zwolnię cię.
Fuck it, zdejmuję.
Dobra. Dobra, to ja mu zdejmę.
Nie, nie, już, już.
Zwolni.
Zwolnię cię!
Jezu, ale ciasno są normalnie.
Kurwa, przykleiły się.
Dobra, mam.
O, kurwa! Dobra, Twoja kolej, Rift.
O, kurwa.
Nie, on jest impostorem, on mi truciznę tam
Na raz, dwa, trzy wyciągnij szybkim ruchem.
Ja nie mam kija w dupie!
Musisz głęboko zanurzyć rękę, aby go zlokalizować.
Gdzie jest adwokat? Gdzie jest
Może trzeba wziąć tą kamerę na patyku i wsadzić.
Ale nie chcę żadnej liposukcji, kurwa, innej
O Jezu, o, myślałem, że dam radę.
Chcę adwokata.
Dobra,
weźcie mu psiknijcie Rexona do
bierz tego kija w rękę i ciągnij go.
Dobra.
O Jezu.
Szybkim ruchem.
Kija w dupie!
3.
O, coś się dzieje!
O, dzieje się!
Coś się dzieje!
Tak!
Tak, wychodzi!
Wychodzi!
Mentalny kij z dupy wychodzi!
Ciągnij!
Leci!
Wyleciał jak dusza, kurwa.
Ale...
55 do 36 macie go w zasięgu wzroku?
Mamy to!
Sukces!
Tak.
Sukces policji!
Brawo panowie, piątka.
Ostatnia lokacja widziana, Dorset Drive, kierunek.
Brawo, brawo, brawo.
Piąteczka.
Panowie, to był zaszczyt z wami służyć.
Wzajemnie, wzajemnie.
Dziękuję, Elena, za wszystkie miłe patrole.
Ja tobie też, Kraker, super jesteś.
Było super.
Zajebiście.
Żegnaj.
Najgorsze, że muszę z tym widokiem żyć do końca życia, ale jakoś dam radę.
Może i robotę zmienię, ale widoku nie zmienię.
Trochę gówniana robota.
Tak.
Dobra, tak.
Oddam spodnie.
Szefie, szef rozjebał cały mój autorytet jaki miałem.
Jaki autorytet?
7, 6 plus
Taki jaki miałem.
To było dobre pytanie.
Co ty, capela teraz będzie miał dopiero szacun.
Teraz to jest dopiero szacun na dzielni, nie?
Ta, nie, ta będziesz się... Teraz to będę szanować,
Bo jak ten kij mógł tam wejść? To jest teraz szacun.
No.
Pamiętajcie, skurwysyny.
Kurwa, kija.
Szanować Dante Capelę, bo jak go nie poszanujecie, to ja przyjdę po was.
To was zwolnię.
Tak jest, szefie.
Tak jest, szefie.
I was dorwę i pozwolę mu zwolnić wszystkich.
A mi to kurwa tak jest nigdy nie powiecie.
Tak jest, szefie.
Tak jest, szefie.
Tak jest.
A ty załóż te spodnie, bo teraz rzeczywiście nie masz autorytetu.
Boli mnie
To się może przebierzmy.
Wiesz, no tutaj my mieliśmy kombinezon, ale jest osoba, która nie miała.
Ja nie dotykam.
W drugą stronę, drugą stronę.
W drugą stronę. <laughs> W drugą stronę, no przecież nie będziemy przeszkadzać.
Autorytet.
A czajcie, jaki teraz musi mieć luz w dupie? Tak wyobraźcie sobie.
Jak miał tylko takiego metrowego kija.
Z takim Ta, i teraz nie ma, nie?
nagle, Kurwa taki luz.
Jakbyś wnętrzności nie miał, nie? Jakoś tak.
No to prawda.
To musi być ulga.
To lepiej zacznij jeździć autem, bo
No tak, no tak, tak, tak. Fajno.
Fajno było.
No i git.
Git.
No to co, widzowie? Chyba... O, proszę bardzo. Widzowie... A byli no co widzowie? Chyba dzisiaj do czwartej. No ale jak nie. Jak mówicie, że do trzeciej.
76 plus 2 kod czwarty do szóstej.